Słuchejcie, leci samolot, niy? Bez dupy lony, naprawdę, poważnie, naprawdę. I słuchejcie, je tak, pilot już gŏdŏ tak, kapitan mōwi tak: „Naprawdę już sie rozbijōmy, rōbcie co chcecie, kurwa, naprawdę, no niy wiym, modlijcie sie, chodźcie po skłŏdce, no co chcecie, to rōbcie”. No i Amerykanka, kurwa, zaczła sie w te złota ubierać, tak, tu kolczyki, tu jakeś na nogi, tu rany boskie, do nosa, do pępka, tu wszyndzie. A co ty to robisz? A no bo jak sie rozbijemy, to ratujã te najbogatsze takie, wiycie. Eś ty je, kurwa, gupiŏ, mówi Ruska. Zaczła sie malować, tu pedicury, manicury, kurwa, wszystko, jakieś, kurwa, brwi, wszystko. A co ty to robisz? A to jak sie, kurwa, rozbijemy, to te takie najładniejsze, niy? Ratują. A kurwa, Murzynka, słuchajcie, ôtworzyła ôkno, ściōnga portki. Wywaliła dupę przez ôkno.
Pablo!
Przepraszam, może tak. Wywaliła rzić przez ôkno, mówi: „A co ty to robisz?” A wiycie, że wszyscy... Ja niy przeklinōm, kurwa, popierdoleni, mówi. Najpierw jak sie rozbijemy, to bydōm szukać cudne skrzynki. Wiycie, skōnd sie bierōm wściekłe krowy? Niy wiycie, na pewno. A taki gōrol wiedzioł, wiycie? I przijechała do niego telewizja, tutaj pan Pietrek bōł. Pan Pietrek przijechał z kolegami i my wypuckowali go tu elegancko, tak, klapsa. „Gōrolu, wy wiycie, skōnd sie bierze?” A cōż bym niy wiedzioł? No to gŏdejcie tutaj. No, panicko, to powiedzcie mi, kruca fuks, ile sie krowa doi razy dziennie? A pani mówi, no z tego co wiem, mówi, no dwa, trzy, no niech będzie wam dwa razy. No dobra, no dwa razy sie doi. A powiedzcie mi, jak wy sie tak, kurwa, znŏcie na tym, bo wiycie, ile sie doi, to powiedzcie mi, ile razy sie krowa w roku do byka dopuszczŏ? A no, mówi, proszę pana, teraz pana zaskoczę, mówi, rŏz w roku. Aleście, kurwa, mōndreście, wy szweniochy, mōndreście. A teraz, kurwa, powiedzcie mi taki chłopski, polski rozum, jakby wŏs tak, kurwa, fto dwa razy dziennie po cyckach wysypoł, a rŏz w roku wyśmigoł, to niy wściekłybyście sie? Jest zebranie kombatantów, niy? Takie, kurwa, stare dziadki. Nie obrażając nikogo, nie? Ale takie, kurwa, kuśtyki, bo to takie. I tako stary dziadek gŏdŏ tak, rany boskie, gŏdŏ, jŏ to już mōm takõ krōtkõ pamięć, kruca fuks, to jŏ niy pamiyntōm, czy, kurwa, byłem na piyrwszyj wojnie w drugim pułku, czy, kurwa, na drugij wojnie światowej w piyrwszym pułku. Niy mogę sobie przypomnieć. A drugi mówi tak, ej, gŏdŏ, kurwa, Franek, rany boskie, jak ty fajnie pamiyntŏsz. Bo jŏ to mōm takõ krōtkõ pamięć, to niy pamiyntōm, kurwa, czy dostałem kulkōm miyndzy łopatki, czy łopatkōm miyndzy kulki.
A to je, niy śmiyjcie sie, bo to niy kōniec. A takŏ babka, kurwa, koltyga idzie. Tak, beret na bok, tych orderōw tu nawiesane. Jakby niy ordery, to by, kurwa, sie niy wyprostowała. I mówi tak: „Rany boskie”, mówi, „chodŏki, a jŏ to niy pamiyntōm, takõ mōm słabõ pamiyńć, że niy pamiyntōm, czy tyn Niymiec, kurwa, mie wystrychnōł na dudka, czy mie, kurwa, wydudkoł na strych”. To jeszcze jedyn, słuchejcie. Zmarł taki chłop, nazywoł, znaczy mioł na imiã Józik, niy? No i baba tam, baba tak se myśli, rany boskie, a tak już poszła dalij z tym myśleniem, mówi, se myśli, krucafuks, gŏdŏ, jak ôn pōmarł i jak ône go zakopiōm do tego grobu, pochowajōm, wieczne odpoczywanie, to co jŏ z niego bydã miała? To myśli, aha, trzeba bydzie coś zrobić przed tym kopaniem, kurwa. Wziōnła kawałka noża i chlas mu ôzyganta. Ale patrzy, ôn taki gdzieś, kurwa, zmarniōny. To myśli, ô, taki niy bydzie z pierōnie. Wziōnła, kurwa, sprężynę, kurwa, z bramy garażowej wyciōngła. Przeciōła tak, co by było na tego ôzyganta miarę. Wkrōnciła. Aha, gŏdŏ, terŏz, gŏdŏ, Józuś, tak. No ale co go położyła, no to ôn śmig, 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 skok. Wziōnła do słoika litrowego, ôgōrki wyprała, wodę wylała, wypłukała, zakryńciła na szopę, gŏdŏ: „Jak bydã miała ôchotę, to jŏ po ciebie przidã”. Dobre. Po pogrzebie wszystko elegancko, tam wiadomo, jak śpiewały te wieczne odpoczywanie jakoś i tam ten okres żałoby bōł, no ale kurwa, Maryśkę świąd gorszy ôd bólu, wiycie, jak to je. No i kurwa, Maryśka se gŏdŏ: „Józek, jŏ idã po ciebie”. Ej, kurwa, łapła tyn słoik ze szofy, ôdkryńciła go, a tyn ôzygant, tiu, tiu, tiu. A ôna tak: „Józek, jŏ tu! Jŏ tu! Jŏ tu!” Słuchejcie, ôstatni kawał wōm, niy bydã wōm głowy zawracać, ale nikt niy idzie. To wōm powiym kawał ô tym, ô kupie. No, słuchejcie, idzie gōrol z weselŏ, niy? Takŏ faja, rany boskie. Tak, kurwa, przez kapuśnisko, przez zimioki, kurwa, u sōmsiada sie w kapuście wypierdolił. Tak macŏ te kapusty po głowach i mówi tak: „Chopy! Kurwa, wyście tyż bez szopek?”
Dobre. Ale słuchejcie, pozbiyroł sie dalij pierōn, kurwa, wyzbiyroł sie płotki, wyczepoł. Idzie, kurwa. Idzie przez miedzã swojōm, patrzy, na środku gówno. Takie wielkie jak ta płytka. Kurwa, patrzy tak, sobie myśli, rany boskie, na mojij miedzy, żeby sie fto zeżroł. Pierōn strzelił, to niy może być. Patrzy tak, bo to kurwa gówno. Ale na mojij miedzy to szlag trafił ja. Wziōn, kurwa, palca, nabroł, popatrzył, gŏdŏ: fiks, kurwa, gówno. Ale rany boskie, żeby na mojej miedzy, kurwa, gówno było. Niemożliwe. Naprawdę niemożliwe, żeby sie fto na mojij miedzy zeżroł. No, koniec świata. Kurwa, jeszcze rŏz sie przypatrzył, wziōn, nabroł na palca, kurwa, tak wiyncyj. Mówi, żeby to pierōn strzelił jasny, gówno. Nie, ale to kurwa na mojij miedzy to niy może. To niy może być gówno, żeby na mojij miedzy, kurwa, było gówno. To niy może. Jeszcze rŏz, kurwa, zgarnōł dwōma rynkami, jak wziōn, kurwa, ze spodu co cieplejsze, to nagrzeboł. Kurwa, gówno. I popatrzcie sie, kurwa, i bubyn wdepnōł.